Ach, witam wszystkich o tej nietypowej porze. Dzisiaj bez mikrofonu z gąbeczką, ale być może jakość dźwięku będzie gorsza, za to swoboda ruchów. Będę mógł lepiej się wysłowić. Mam nadzieję taką. A witam wszystkich, którzy dołączyli o tej nietypowej dla nas porze i śpieszę z wyjaśnieniami. W zeszłym tygodniu, zapowiadając Ossarium, przejęzyczyłem się i było to przejęzyczenie znaczące. Wspomniałem osobliwości muzyczne. I otóż przypomnę tym, którzy dołączyli do nas dopiero na YouTubie, że tak naprawdę jesteśmy grupą sierot po osobliwościach muzycznych audycji trójkowej. No i Ossarium, czyli kostnica, to miejsce, które z wielkim skrzypnięciem otwiera swe podwoje i tam nasza grupa się gromadzi przy trumience nieodżałowanej pamięci audycji, która, no właśnie, zupełnie nieoczekiwanie być może fiknie nóżką, machnie rączką i powróci na antenę i już szykowana do grobu nagle zatańczy, wytnie hołubce i będzie szykowała się z panem Kubą na wesele. Stąd też dzisiejsze Ossarium, kto wie, czy nie jest historyczne, bo ostatnie na wygnaniu. Mówię kto wie, bo e, tylko w średniowieczu była e, epidemia snów proroczych, widzeń, śnień na jawie i tego typu rzeczy. Teraz raczej cicho wszędzie, głucho wszędzie i na pytanie, co to będzie, wielki znak zapytania. No i z tym znakiem zapytania na razie moglibyśmy rozpocząć, ale przypomina mi się, skoro ossarium to z łaciny kostnica, że chodziłem do liceum, gdzie dyrektorką była łacinniczka właśnie i w tejże szkole woźna, zazwyczaj ubrana w taki brudny, zużyty fartuch, ze ścierą w ręce i z kartką w drugiej, pojawiała się w środku lekcji z tak zwaną kurendą, czyli ogłoszeniami. Z łaciny kurenda to to, co ma zostać obwieszczone. No i dzisiaj ja w charakterze woźnej, może nie mam wytartego fartuchu, ale zapoznam Państwa z kurendą. No, a teraz tradycyjnie będziemy kierowali swe kroki do Florencji. A w ramach kurendy powiem, że dzisiaj proszę nas nie wyłączać i dać nam szansę do końca, bo będziemy mieli fantastycznego gościa. No ale zanim gość i zanim udamy się do Florencji, tradycyjnie pogramy.